Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, a dzisiaj chciałbym Was zabrać do miejsca relaksu, odpoczynku, do miejsca, w którym znikają wszystkie troski, gdzie zaznacie wspaniałych, orzeźwiających kąpieli, błotnych, w jacuzzi, gdzie będziecie mogli odpłynąć myślami do jakichś przyjemnych rejonów, zapominając o codzienności podczas wspaniałego masażu i tak dalej, i tak dalej. Przed Wami SPA, komiks szwedzkiego artysty Erika Svetofta, wydany przez Timof Comics, bo któż inny mógłby sięgnąć po coś tak dziwnego. Oczywiście to, o czym Wam przed chwilą powiedziałem, jest totalną bzdurą. Niczego przyjemnego przy czytaniu tego komiksu nie zaznacie, a przynajmniej nie taką formę przyjemności, ponieważ jest to lektura na wskroś niepokojąca, dziwna. Creepy jako słowo, myślę, że w dużej mierze oddaje to, czym jest SPA, ale to ciągle za mało, aby móc określić, czym ten komiks jest. Tak jak powiedziałem, zostało to wydane u nas przez Timof Comics w twardej oprawie. Tutaj jest 400 stron na dobrej jakości papierze offsetowym. Z tyłu możemy przeczytać, że jest to zjadliwa krytyka branży wellness i społeczeństwa konsumenckiego, która przywołuje na myśl filmy Davida Lyncha albo na przykład mangowe twory od Junji Ito. I w tej historii poznamy m.in. wymagającego platynowego gościa hotelu, który znika w niewyjaśnionych okolicznościach, albo młodego pracownika korporacji, który zgubił się gdzieś szukając swojego pokoju. Oraz poznamy pewną parę nowożeńców, która postanowiła wybrać się na zasłużony wypoczynek. Będzie tutaj plejada arcyciekawych postaci. Pan dyrektor, jego sekretarka, inni pracownicy, ich relacje. Generalnie autor opowiada nam tę historię głównie obrazem. Obrazem, który, tak jak powiedziałem, jest szalenie niepokojący. Będziemy tu obserwowali zepsucie, zgniliznę, zgryzotę. Słowa, których nie powstydziłby się sam H.P. Lovecraft w jego horrorowych historiach. Zatem, ale tak, właśnie, bliżej temu wszystkiemu do mangowych tworów od Junji Ito, ponieważ zarówno kreska, jak i sam przekaz bardziej kieruje nas w tamte rejony. Zepsucie. Nie tylko ludzi, Tutaj mamy obnażone to, jak działają korporacje, jak wyglądają systemy, jak wygląda zaufanie, a w zasadzie jak nie wygląda. Jak pod pewnym płaszczykiem sztuczności my przedstawiamy siebie innym, jak chcemy być widziani, jak budowany jest pewien PR, a tak naprawdę pewnego rodzaju błoto, zgnilizna, szlam, to wszystko siedzi pod skórą, to wszystko jest schowane. Tylko przychodzi taki moment, w którym odkręci się jakaś mała śrubka, nastąpi przeciek i nagle wszystko zaczyna wypływać. I obserwujemy to, zauważamy to i chcemy się tego pozbyć, staramy to uprzątnąć, ale się nie do końca da. I tak też jest w tej historii. Otóż pod właśnie tym płaszczykiem sztuczności, pod jakimś takim woalem nienaturalności, który nagle zostaje zerwany, ta zasłona piękna spada, zasłona bogactwa, zasłona przepychu i obserwujemy świat takim, jakim on właśnie jest. Oczywiście historia jest stopniowo jakby budowana, narasta w nas ten niepokój, zaczynamy zauważać coraz to kolejne rzeczy, na przykład związane z korupcją, którą tutaj możecie zaobserwować tutaj na tych stronach. Jest to więc swego rodzaju manifest społeczny, ta właśnie krytyka pewnych zachowań, a tego, jacy my jako ludzie jesteśmy, jakie są organizacje. A oprócz tego wylewa się z tego szaleństwo. Jeśli poszukujecie takich bardzo niejednoznacznych odczuć związanych ze złamaniem pewnego schematu, w którym na co dzień żyjecie, to tutaj powinniście coś takiego znaleźć. Jeśli lubicie takie odrażające obrazy, różne karykaturalne sceny, jakieś abominacje wręcz, to tak, również to tutaj znajdziecie. Autor nie boi się eksperymentować. Dzieją się tu rzeczy bardzo dziwne i choć na pozór graficznie ten komiks wygląda, jakby rysowało to jakieś dziecko, to pod względem kompozycji i scen, w których zaczyna wylewać się nam ten, nazwijmy to szlam, ta zgryzota, ta zgnilizna, to wówczas te kompozycje nabierają zupełnie innego przesłania. Wszystko jest moim zdaniem bardzo dobrze przemyślane. Będziemy tu też poznawali genezę pewnego bohatera, jego, jak on dorastał, w jakim domu był wychowywany, jakich wartościach, aż później zobaczymy też jego przemianę i kolejne rzeczy, które tutaj nastąpią. No, autor sięga po bardzo wyrazisty sposób przekazu graficznego.
który może szokować, który może odrażać. Możecie się od tego komiksu odbić albo możecie go pokochać, ponieważ o właśnie, znajdziecie w nim między innymi tego typu dziwne rzeczy. Naprawdę jest to komiks dla, no myślę, nielicznych, ponieważ nie każdy zrozumie taką konwencję. I tylko chcąc ją sprawdzić i znając ją już gdzieś tam wcześniej, można ją docenić, ponieważ jest to bardzo nieoczywiste i do ostatniej strony nie dostaniemy tutaj odpowiedzi na ewentualne nurtujące Was pytania. Zatem, jeśli jesteście miłośnikami Junji Ito, Lovecrafta, jakichś właśnie filmów Lyncha, takich dziwnych, niepokojących, niewyjaśniających wszystkiego, a wyciągających na wierzch jakieś straszne pokłady ludzkiej duszy i umysłu, to powinniście sprawdzić właśnie ten komiks SPA. Ode mnie to wszystko. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do innych moich filmów. Trzymajcie się, na razie, cześć.